Cześć, siemano, z tej strony Fergusoncare, witam mnie na kanale w kolejnym już materiale z gry Middle-Earth: Shadow of War, moi drodzy. Jesteśmy już chyba na półmetku mocno. E, rozwiązaliśmy na końcu <laughs> ostatnio e, w tym Indri Liblibli, przy tym przejściu tam, rozwiązaliśmy zagadkę, nie wiem jak ja to zrobiłem, ale na szczęście się udało. E, wiem o tym, bo napisałem sobie to, żeby nie zapomnieć. Ja to mam taki notesik, wiecie, żeby nie zapominać. Dobra, dzisiaj wiecie co robimy. Dzisiaj idziemy na ostatnie wspomnienie Sheloby, także chodźmy tam, zobaczymy co się z tego urodzi, a później ruszymy chyba na tego Bungulungu Danga, czy jak on tam ma. Wiecie, na tego e, stwora, z którym walczyliśmy już wcześniej w lesie. Przyzwij przybocznych. Dlaczego? Ja, chcę, ja nie chcę. Dlaczego mi tutaj taka podpowiedź? O co tu chodzi? No i właśnie odblokujemy... Nie, nie chciałem zabić, sorry Shelobi. To jest ziomek jakiś, kurde, teraz na pewno by... Ej, kto go tak zranił? No bo mi zabije gościa. Jak mam mu dać życie? Dobra, czekaj, bo ci, bo jemu dałem życie, a z siebie prawie zabiłem.
Every time I lean over the fort's battlements and look down the side of the mountain. What was that talk about?
Dobra.
I have a surprise for you!
Nie dostał życia. Muszę być bliżej niego?
Abdicate your will!
Czemu mu nie mogę przywrócić więcej życia?
My eyes are yours!
Dobra, nieważne. Niech oni sobie tam walczą, ja idę do Sheloby. Ale go tam podpalił. A w ogóle... Mm, armia. Tu, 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 a ja nie mogę sobie na przykład... To było w garnizonie czy w armii? Nie, no w armii, tak?
Wydaj ro- rozkazy treningowe, to nie. Eee.
Zathra.
Aha, dobra, w ten sposób.
Douche.
Czyli tylko tego mogę i na dwudziestym siódmym, dobra, czyli nie mogę więcej nikogo sobie... A, czekajcie, czekajcie, jeszcze jedna rzecz. Mm. Nie, no dobra, niech będzie ten, co tam jest. Nieważne. Chodźmy do tej Sheloby, bo ja tutaj niepotrzebnie tracę czas. O, sam jestem ciekawy, jak to się, kurde, ten rozwiąże. Jest to ostatnia zagadka. Znaczy nie zagadka, ostatnia... Dobra, nieważne.
They come to me seeking knowledge, but instead they find death.
<laughs>
They ask of their fate, for themselves, for those they love. I gave mercy to those I devoured, and I damned others with vision.
Kurde, widzę tam jej twarz, widzicie?
The web of fate drives men to madness.
Ale
They will walk all its threads to find their meaning, only to discover there is no escape.
pad mi nie wibruje też. Bang! Okej, dobra, teraz się dowiemy chyba wszystkiego. Sobie dzisiaj założyłem klimatyczną koszulkę, bo to może być ostatni odcinek. Śmierć.
We must stand against them, destroy them.
They will only keep coming. Sacrifices must be made.
Trzeba przyznać, ładnie ją zrobili.
<laughs> You would abandon me.
Sacrifices must be made.
Coś czuję, że ona nie będzie chciała z nimi pójść. Chyba jakbym był z nią, to bym z kumplami na browar nie poszedł. Chyba bym nigdzie nie poszedł. <laughs> Co, ona została zesłana tam?
The great deceiver will pay for his betrayal.
A, to zdążyliśmy się już przyzwyczaić.
He will suffer. He will.
O. Ciekawe, czy Shelobi będzie jeszcze gdzieś wplątana w jakąś walkę. Myślę, że z taką pajęczycą... Pajęczycą? Moglibyśmy wiele zdziałać. Odblokowane ulepszenie Chmara Pająków. Okej, okej, okej. Aktywowanie tego ulepszenia umiejętności pozwala ci wezwać chmarę pająku naciskając. Pająki dysponują którącymi ataki, które mogą zostać użyte do wykorzystania słabości kapitana. Bardzo miło. I co? I to tyle? Coś jeszcze się pojawi? Nic tu więcej nie? Hmm. No dobra, tu nie będziemy na nikogo, nikogo nie będziemy atakować. E... Kiedy będę mógł zaatakować tego kurde ten? Szybka podróż. Tak, chcę potwierdzić, zobaczmy. <clears throat> Czy coś tu się pojawi, jakieś zadanie. W ogóle nie zrobiliśmy wszystkiego z tą, nie Idril, tylko tą drugą jeszcze powinny być jakieś zadania. Hmm, ciekawe, ciekawe. Dobra, zobaczmy. A jak nie, to lecimy od razu, wiecie, na tego rok, Rogo Góra, czy jak on tam ma. No bo tu jest tylko posterunek. I widzicie, tu nie ma nic innego. Dlaczego nie mogę przejąć tego tutaj? Aha, zadania dostępne w Seregost tylko, widzicie? Czyli my stąd spadamy. Czyli jedyne dostępne zadanie, które nam zostało, jest faktycznie tutaj. No to dobra, to let's go i wio. Pędzimy przed siebie, tak jak powiedziałem. Pójdziemy, zobaczymy, sprawdzimy, zwyciężymy. Haha. Ale mnie rozi w gębę. No dobra. Zadanie jest tam, nie mogę się tam jakoś szybciej tepnąć. Tu też chyba mieliśmy poczyszczone, prawda? Tak, zadanie jest tutaj. A więc dobrze by było... Dobrze by było się przeteleportować chyba raczej w to miejsce. Kurde, nie oznaczyłem. Co ja mam z tym, że ja nigdy sobie nie oznaczę przy teleporcie od razu miejsca?
The Balrog will devour Middle-earth if we do not stop it.
No small task, but with Carnan we have a chance.
<laughs> Przepięknie. To jest świetny atak. Cio! Szkoda, że na przykład nie można było rozwinąć tego ataku tym duchem trochę, ten gelem, helem, bingorem, czego on tam ma. E, trochę <clears throat> dalej, no ale dobra. <clears throat> Dobra, punkt misji. Are you ready, guys? Ja nie jestem gotowy. Zastygły płomień. Targortor szaleje po całym Mordorze, niosąc śmierć wszystkim, którzy spotykają go na drodze. Poślij Balgora z powrotem do otchłani. Okej. Jest to kontynuacja dalej, gdzie wcześniej
Targoroth fouls earth and sky, plows flame.
już zaczęliśmy walczyć i ona nam pomagała, pani drzewo.
Haste, haste, haste! It rages across land, scorches a path.
Targoroth will not be difficult to find.
No, raczej po jego rozmiarach nie powinniśmy mieć problemu.
He must be buried. He must be returned to the depths.
Buried to the depths. Okej. Czy możemy jakieś turbo je włączyć? No niestety nie możemy. Czy jemu brzuch tak? Myślałem, że tak mu torba zwisa. <laughs>
Escape this Targoroth. Flees Mordor to burn your lands.
Burn your lands. Dobra, cały czas podążamy tropem. O, z drogi!
We will all feed together!
Together and ever. Kurde, ognisty koleś schował się w lodowym tym?
Burns. Burns all.
To studzi trochę jego entuzjazm.
It's doubled back.
O, o.
Lies in wait to rain down fire!
Where are we going?
To ice! We go to ice!
Jebu.
Crash and crash again!
Dobrze. Nie boję się, gdy ciemno jest. Drzewko. O kurde, nie trafiłem. Nie, dopadnie nas.
Our beasts become cinder flesh blades. Take aim! Spears from ice! Look skyward! Skyward!
Zdupczaj. Ma dość sporo życia.
A mountain upon his head!
Mm, super, że go na razie nie trafiam.
The rains sing your name, deathless one!
Dobra, teraz go trafiłem. Haha, taniec na lodzie. Ale przyjebał z bata.
To jest najlepsze, walczy się z takim wielkim bossem, takim małym hopkiem. Przecież ja go nie rozwalę, dobra. Muszę pat... <laughs> Jak mam go?
What did he say?
Matter.
This Balrog is from another world.
It is up to us now, Talion.
Jak mam go poko...
This isn't working!
To nie działa. Ej, co, zginąłem? I po prostu od tak?
Do not toy with nature, Talion. She is fearsome, and her vengeance will be complete.
Nie, no to jest nie do zrobienia. Że niby jak ja mam go pokonać?
What did he say?
Does it matter?
Nie wiem. Ej, widzieliście?
We bring light to your abyss, an end to your fire.
Wystarczyło uciec? Najlepsza... No! Ej, dobrze, że z nim nie walczyłem.
This Balrog is from another world.
It is up to us now, Talion. This isn't working!
Lodowymi eksplozjami.
We must send this beast to the depths.
O, przecież frajerze, dobrze. Ciekawe, czy umiesz pływać. Dostał.
Strike like thunder, fall like rain. Drowned is his flame.
To trzeba było przytrzymać, okej. Została mi jeszcze...
Puszczaj mnie! Kurde, jeszcze jedną kulkę mu trzeba sprzedać. Albo użyć lodowej eksplozji.
Now we must attack.
Lodowa eksplozja! Nie uda ci się z... Tak. Masz, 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 masz. Dobra, co my tu mamy zrobić? Została ostatnia... Palę mu rajtuzy. Lodowa eksplozja! Dobra, żeby on nas... Kurde, porąbało go?
We must send this beast to the depths.
Lodowa eksplozja i dojazd! <laughs> Kurde, pani drzewo też zginie? O, długopis. <laughs>
Undead will defeat undead.
Ale kwaśne. No i siedemnaście minut już za nami, moi drodzy. Nie, to nie może być jeszcze koniec. Na pewno się gra tak nie skończy. No, widzicie. E... Muszę sobie zapisać imię. Dobra. I mamy zrobione. Uderzyliśmy Balroga. E, dobra. Nie wiem, czy mamy tutaj jeszcze coś do wykonania, czy... Czy co? Czy co? Bo ja nie wiem co ogólnie. Wy wiecie co? O, ja tutaj nic nie widzę. Mm. Tutaj są tylko do pokonania typki. Tu już mam zrobione. Dobra, cofnijmy. Aha, tam było przecież powiedziane, gdzie ja mam jakieś zadania. Zadania dostępne w Goror Gorgot.
Co to znaczy, że co ja zrobiłem? Jakieś tu zadanie. Aha, w Gorgoroth. Kurde, co ja tutaj robię? Tu jest zadanie. Dobra, udało się zgromadzić armię i niemal trzymasz Mordor w garści, potem nie będzie już odwrotu. Czyżby to miał być... Os- ostatek? No dobra, no to co? No to, to, to wybierz, no co? Szybka podróż, okej. Ludziska, to chyba jest ostatnie, o, tak jak powiedziałem. Chyba. No ale dobra, się okaże jeszcze. Kurde, teraz tak patrzyłem, czy mi mikrofon czasem nie... Dobra, może mi się tylko wydawało. Dobra. Eee, zatem. No da, dobra, to tutaj szybki teleport sobie zrobimy. Eee, coś tu mi... Dobra, nieważne. Eee, wejdźmy zatem, sprawdźmy, czy my mamy już na e, nasz ekwipunek, jeszcze troszeczkę go podekspić. Zobaczmy po kolei. Cyk, pyk. Dobra, tu nie możemy. Czyli to jest trzydzieści. Dobra, jesteśmy na maksa wy, wytegowani. Dobra, chodźmy tam zatem.
Slaves at the forges always.
Siema chłopaki. Dobra, czyżby to miał być cały początek końca?